Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagramy w The Legend of Spyro A New Beginning. Szczęśliwie się składa, że Spyro znowu robi tą pozę. Tak jak mówiłem, ten odcinek zaczniemy od potyczki z tą wielką jakże małpą, pawianem. Ta, to sobie przekręcaj, pewnie. Zaraz spadniesz, uważaj. Uważaj, bo zaraz ja spadnę. Woo! Ha, to było dobre. Potężna małpa zabita paroma, o Boże, ciosami. Zapomniałem zupełnie, że to jest ten kawałek, gdzie tu co chwilę wyskakują nowe Dreadwingi. Dajcie sekundę. Muzyka trochę za głośno była i postanowiłem ściszyć telewizor. No dobra. <laughs> Aha, one są takie silne. Najgorsze jest to, że one się mogą osłonić swoimi skrzydłami. Że one się mogą osłonić skrzydłami, jak ściągają tą osłonę. O właśnie, tak jak teraz. To one ranią Spyro, to jest chamskie. Co to za bicie tarczą? Jeszcze skrzydłami. Czemu nie mogę im rozerwać tych skrzydeł? Ech, w drugiej części też są walki z Dreadwingami, aczkolwiek wyglądają one z deczka inaczej, co nie powiem, że, że są łatwiejsze, nie powiem, że są jakieś lepsze. Są także przeklęcie trudne. W innym tego słowa w sumie znaczeniu. Tutaj trudna jest sama walka, tam trudne jest całe manewrowanie dookoła nich, unikanie ich trafień. Gdyż same są o wiele groźniejszymi przeciwnikami, to mogę powiedzieć na pewno. Aha, dobra, czyli Dreadwingi wypadają zza klifu, a w beczkach przynoszone są pewnie małpy. O Boże, jak ja ich nie cierpię. O, tarcza. Oczywiście straciłem odrobinę życia. Bij go, bij go, bij go, zabij go! Zabij dziada! Ugh. Okej, tyle dobrego. Na szczęście, tak jak mówiłem, jeśli zabijemy Dreadwinga samym ogniem, to oczywiście wystarczająca ilość zielonych klejnotów z niego wypada, żebyśmy mogli sobie zrekompensować stratę. Podpal tego Dreadwinga, co może? No jasne, pacnij mi od... A nie, to Dreadwing, taki daleki zasięg ma tego, ryku. Nice. Znaczy nie nice. Źle! To źle! Ja, małpa podpalił Dreadwinga, to Dreadwing podpalił małpę. Zwijaj się z bólu pod moim ogniem. Epickość. Epickość. Dobra. Coś myślę, że po tej potyczce będziemy mogli wylewelować jeszcze lepiej nasz ogień. A potem, jak już wylewelujemy cały ogień, będziemy mogli zbierać i zbierać i zbierać. Gdyż żywioł, który chcę wymaksować, dostaniemy jako ostatni. Ale za to potem potyczki będą tylko formalnością. Bo to jest w sumie za wielka pokusa, żeby używać tego najsilniejszego z oddechów. Siema! Zwijasz się z bólu już czy potem? Dreadwing. Szkoda, że Dreadwingi nie mają imion. Ewentualnie te małpy, które na nich siedzą, powinny mieć jakieś imiona. No w sumie każdy Dreadwing, będąc Dreadwingiem, jest trochę nudny. Hmm. Kolejny? Tam ciągle jeden stoi, trochę go zaniedbuję. Ale to nie przez to, że jestem niegościnny, te, te bestie są po prostu nie spadnij, Spyro. Spadnięcie to oczywiście insta śmierć. Kto mówił insta śmierć? A, na jednym streamie u Kawiora jeden człowiek tak mówił. Nie pamiętam, jak mu było.
Ale mniejsza, tutaj jest te, tu i teraz. Ja nie streamuję, mam za słaby internet, niestety. Hmm. Dobra, jeśli oglądacie te odcinki, tą serię i serię Crash of the Titans w wakacje dwa tysiące trzynastego roku, to wiedzcie, że odcinki mogą być wydawane dość rzadko, gdyż są małe problemy z nagrywarką, pieprzy ona dość dużo spraw. Tak więc ja nagrywam kiedy tylko mogę, ale często jest tak, że próbuję nagrać odcinek i go nagrywam za trzecim razem dopiero, bo coś jest nie tak z nagrywarką, jeśli chodzi o jej kooperację z dyskiem zewnętrznym. No ale tak jak wiecie, ja nie lubię gadać o rzeczach doczesnych, jeśli chodzi o długowieczne let's playe, które na YouTubie będą jeszcze ho, ho, ho i jeszcze dłużej. Dobrze, że tylko po dwie małe małpy wyskakują. Jakby wyskakiwały te duże z dynamitami, to by było jeszcze cięższe. Bijecie sobie, bijemy sobie Dreadwinga, a tu ryb dynamit i kolejny, i kolejny. A nie fikaj, nie fikaj, bo fikasz i znikasz. White Falcon. Jak ładnie nawiązujący do zimy tytuł. A. O kurde, to jest najgorsze. Dreadwing i po połączenie Dreadwinga i stada małp. One są przerażające. Przyda się jakaś tarcza w tej grze, naprawdę. Takie zasłonięcie skrzydełkami, bo widzicie, ten Dreadwing bije z daleka swoim oddechem. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy jakoś jest wystarczająco super! Dobra. Ale Dreadwing z daleka razi nas jakimś, jakąś echosondą. Wiecie to, co nietoperze mają, jak to się nazywa? Sonar? Echolokacja? Jasne, on mnie teraz zabije. Okej, nie udało mu się. Zapraszam w tan w powietrzu! Oddawaj mi czerwone klejnoty, uzdrów mnie! W sumie nie wiadomo skąd jest ten, skąd są klejnoty w potworach. No bo to niby jest smocza wiedza, a co, potworki mu kradły? To już nie jest taki motyw jak z Nastym Norkiem, że on klejnoty zmieniał w potworki, w swoich żołnierzy w sumie. I dlatego z gnorków wypadały klejnoty. Tutaj to jest zupełnie coś innego i w sumie nie wiem co, nie rozkminiłem tego za bardzo. Bo i ciężko to rozkminić. Nie mają oni ani na uprzęży, ani w zbrojach elementów z kryształów, poza tymi, poza tymi pawianami, które miały e, laski z klejnotem na szczycie. To tak, to się zgodzę. Tu akurat był klejnot na szczycie, ale to tak, taki sam motyw jak z Engine'em, który miał jeden klejnot na swojej, na swoim mechu, o którym zwróciłem uwagę w starowiutkiej serii eee, Crash Bandicoot trzy Reborn. Ha, nie ma to jak remake'i. Dobra, myślę, że to już są dwa ostatnie The Red Wingi, aczkolwiek nie jestem pewien. Okej, zwijasz się? Ha, nie musiałem go podpalać. Zawsze rzadko to wychodzi, znaczy zawsze rzadko. Rzadko to wychodzi, że niepodpalonego Dreadwinga można tak łatwo podbić w powietrze. Wiecie, jak on jest podpalony, nie ma możliwości ani obrony, ani ataku, chyba że jest słabo podpalony, ale nie wiem, kiedy on jest słabo podpalony. O, na przykład teraz broni się, a pali się, a się broni. To nieuczciwe. Za, oczywiście, jak się broni, nie można go także podbić. No ale ile można, no? Płoń! Bestio.
Maybe we should head this way, genius. Hey, Spot. Oh, check this out. Echo!
Chyba nic nie pobije takiego widoku Spyro rąbiący bez sensu głową drzwi.
My turn.
Tłukący.
Who's the genius now, Echo Man?
A to, to, to też było dobre. O, sejwik. Ale zanim, zanim zaczniemy tą bitwę, a trochę tego jest, ale... Ale gdzie? Aha, tutaj to jest dobre. Draxus Fire Blast of the Eternal Inferno. Nie starczy. Kurde, minimalnie. Nie wiem, czy to widzicie, ale dosłownie parę milimetrów. A tu jest trochę lodu. O, w dupę nie mam w ogóle oddechu. Pięknie, muszę kogoś szybko zabić. Ale chyba tutaj ja zginę. A nie, nie, dawać oddech. Przeżyłem. Okej, to nie było aż takie trudne, aczkolwiek było blisko. Lód. Pod jednym lodem kryje się bardzo fajny sekret. Ale nie wiem, czy to w tej części, czy w kolejnej. Chyba w kolejnej. Ale oczywiście zwrócę na, na to waszą uwagę. A, ślady na śniegu, ślady na śniegu, to jest takie piękne. Dobra. Ale zobaczmy. A tu jest światło, więc pewnie wylecieliśmy tam gdzieś z góry. Kurde, się tak ślizga na tym lodzie, to jest przerażające. No i tak, jak to było w grach? W pewnym momencie pojawia się dużo apteczek, dużo amunicji, dużo pancerza, dużo miksturek czy czegokolwiek. Tak, w tym momencie pojawia się bardzo dużo zdrowia, oddechu, doświadczenia i furii. Dlaczego? Żeby ulepszyć oddech, ale także dlatego... No, no. Już? Le- bardziej się tego nie da ulepszyć. Chyba musimy ulepszyć i to, i to do, na maksa, żeby dostać jakiś nowy poziom furii czy czegokolwiek. Ale dobra. Uff.
Hey, that's him. We did it. Bye.
Hmm. I don't like this. It's too quiet, too easy.
What, e what part was easy? Y- getting chased by frozen madmen and gorillas?
Uh, Sparks!
Is that what I think it is? Ah!
Tak jest, to to nasz pierwszy poważniejszy boss. My jesteśmy na lodzie, pięknie, chyba zjadę. Ta, super, że ogień mu tak mnóstwo życia bierze. Ale tak, Ice King, lodowy król. Co on tu ma za ataki, bo zapomniałem już. Aha, rzuca lodami i miota lodami i inne głupie rzeczy robi. O, właśnie takie, takie coś. Takie jakby rekiny z lodu. O, trójkąt bierze mu, bierze mu potężną ilość życia. A przy okazji wszędzie dookoła, gdy niszczą się te lodowe sople, no są kryształki, po prostu. Zresztą wszystkie jego ataki bardzo łatwe są do ominięcia, gdyż jak widzimy, pff, nie są one o jakimś szerokim zasięgu. Okej, lepiej chyba stąd uciec. No, na szczęście całej areny to nie obejmuje. I na szczęście jest to trochę lepsze. Co się śmiejesz, frajerze? Chyba ci życie niemiłe. Jak mu tu życie schodzi? <laughs> Zapomniałem zupełnie, na ile stage dzieli się ta walka z bossem, aczkolwiek stage jeden od drugiego różnią się tylko tym, że być może więcej bije z ręki, ale głównie chodzi o to, że on różne ma ataki. Nie, chwila. Ataki są mniej więcej te same, ale on inaczej wygląda. O, zbroja z niego schodzi, pokazuje się więcej części jego trupiego ciała, bo to jest szkielet tak ogólnie, tak jak te całe duchy. Ale zobaczmy, co mu furia zrobi. O Boże, ta furia była żałosna. Uciekaj, Spyro! Spyro! Get out of here! Get out of here! O Boże, nie. Tutaj warto, bardzo warto jest pozostać w ruchu. I naparzać w niego z trójkąta. Trójkąt najlepsza broń, oczywiście! To jest nasz atut, nasz as w rękawie. Chyba mi się skończył oddech. Okej, kolejny ten atak. Ale tak jesteśmy bardzo blisko, bardzo łatwo go ominąć. On po prostu pff, za bardzo nie celuje w nas. To jest dość żałosne, no ale cóż. Ile zielonych klejnotów? Oddech! Nie! A, to jest taka... A nie, nie, nie trafił. Trafił? A nie wiem. Niezbyt mnie to obchodzi. Zobaczmy, czy już zginiesz, czy jeszcze trochę? Widać żebra. A nie, jeszcze żyje cwaniak. Mi się zdaje, że teraz jak nie ma zbroi, to jest szybszy, ale o wiele słabszy. W sensie, jeśli chodzi o zbroję. Tak samo jak być może graliście w Painkillera, tą polską grę od e, Fly, People Can Fly, to był pierwszym bossem Necrogigant. On... Ej, gdzie ty miotasz tym trójkątem, głupku? Czemu marnujesz oddech? On chyba no, plunął ogniem w te, te sople.
Teraz też... Oj, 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 oj. Nie chcę umrzeć. On plunął w te sople. Pierwszym bossem był Nekrogigant, on na sobie miał takie łańcuchy. O, o. A, nie, dobrze jest. W Crashu by było to na tyle wredne, że nawet dotykając... Ała, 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 jest źle, jest źle. Nawet dotykając tych sopli, kiedy są na ziemi, by to nas bardzo raniło. To by było złe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zabij go, zanim on ciebie zabije! O, udało się chyba.
It borders on the miraculous, incredible, stupendous. A dragon your size defeating that, that, that thing. Thank you. Uh, uh, uh...
Spyro.
A purple dragon named Spyro. Amazing. Of course, there were unsubstantiated rumors of a purple dragon countless generations ago, but most considered a hearsay. Gossip, legend, it's hard to believe, difficult to fathom, amazing to comprehend. Uh, hmm?
No wonder they gagged this guy.
So much time has passed, so many things have been learned, and now here he is standing right before me.
Excuse me, Mister Vault.
What, what, what is it?
Sir, should, shouldn't we get going?
Oh, of course. But where to?
Well, back to the temple.
A friend of yours is waiting?
Ignitus?
Yes, Ignitus.
Of course, much to tell and many hypotheses to pose, I believe.
Takim oto sposobem uratowaliśmy Volteera. Volteer. Który bardzo lubi gadać, zupełnie tak jak ja. I w sumie wolę go bardziej od tego lodowego smoka. Oni są w takiej jakby e, rywalizacji, ale o tym usłyszymy jeszcze później. I na razie czekamy, aż ładowanie się zakończy. <laughs>
Yes, yes, Volteer, it's good to see you as well, but we don't have time to waste on sentiment. Back to Cynder. She was doing what to you?
Cinder's a chick?
Oh, it's hard to be absolutely sure, Ignitus, but it seems she was using me as some sort of suspended organic power source.
Huh?
She was using him as a battery.
Why didn't he just say so?
Not only that, she also left with a glowing yellow orb, and I believe that I somehow powered it. Does this mean anything to you, Ignitus?
Perhaps. Perhaps. What I do know is that we need to rescue the other Guardians before Cynder can power any more of those orbs.
I agree, Ignitus, but first I'd like to impart some useful knowledge to Spyro, vis-a-vis his recently acquired electricity-based exhalation device.
What?
Well, he says he'd like to teach me some things about that electricity breath.
Oi, why didn't he just say so?
Najwidoczniej Sparx, mimo że jego nazwa wskazuje na powiązania z elektrycznością, wcale nie lubi Volteera, który jest mistrzem elektryczności. Dlaczego? Dlatego, że jego mowa elektryzuje i zupełnie jak ja niekiedy, zamiast gadać wprost, woli powiedzieć coś w dziesięciu zdaniach. Jak ja.
Spyro, come here.
No i cóż, to jest ten moment, kiedy, kiedy ja robię przerwę w nagrywaniu. Ja zajmę się treningiem, który będzie oczywiście wredny i trudny. A spotykamy się ponownie, kiedy będzie dostępna nowa furia. Furia elektryczności. Tak, czerwone ciosy ognia i żółte ciosy elektryczności. Dobra, tak więc widzimy się za, za sekundę. Na razie! Witam z powrotem po przerwie, tym razem oczywiście zajmiemy się furią elektryczności. A. Krótkie streszczenie treningu. Trening wyglądał tak, że poznaliśmy możliwości trójkąta. Otóż trójkąt w elektryczności polega na tym, że podbija wrogów w powietrze. No. Bardzo trudne były wyzwania, ale na szczęście dobre było to, że zwykły prąd pozwala na przewracanie, jak mówiłem, na przewracanie wrogów w żądanym przez nas kierunku. Tak więc ta misja, która mi się nie udała z ogniem, czyli łapanie, gonienie za dummies, czyli za tymi manekinami i walenie w nich z kwadratu, czyli ze zwykłego oddechu, było tyle łatwiejsze, że nawet jak chociaż trochę go maznąłem, to manekin się wywalał, bo oczywiście przewracałem go na któryś bok. I to było akurat bardzo łatwe. Inna misja właśnie, polegająca na tym, żeby dogonić dummies i zabić ich w powietrzu po, po poprzednim użyciu trójkąta. To było dość trudne, gdyż ten trójkąt lata sobie jak powalony po całej planszy, odbija się niekiedy. I właśnie przez to ten quest był trudny do wykonania. Dobra, skupmy się może na tym, co się teraz dzieje. Pasek furii bardzo ładnie rośnie. Chwila, możemy? Nie, nie możemy. Musimy, mamy cały ten przedział oddechu do wymaksowania. Giń! Okej. Stajemy na środku. Oj, nie bijcie mnie! Bardzo ładna furia.
Training is complete. For now.
Co jakby Spyro tam dalej stał? Spadłby w tą przepaść może? Może? W sumie skoro ta dziura mieści tak wielki pomnik pewnego smoka, o którym macie pamiętać, e? No to musi być dość głęboka, nie prawdacie? Hmm. Tak. Nie sprawdzając w internecie, zgadujcie, jaki jest kolor tego smoka. Nie odpowiem, czy dobrze napisaliście, czy nie, ale zgadujcie, bo to będzie wesołe. No i ta satysfakcja, jak okaże się, że dobrze zgadliście.
Spyro, Cyril, the Ice Guardian, was taken to Tall Plains. You and Sparx must go there at once and find him.
Yes, sir.
But if we see danger, we should run, right?
There are times when all of us need to stand up to danger, young Sparx.
Yeah, maybe next month, next summer, perhaps next year.
Just go. Now.
Yes, sir.
Yes! Ech. Nowy Guardian, ten strażnik lodu nazywa się Cyril. Jest oczywiście niebiesko-biały, taki lodowy właśnie. I myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek. W sumie zakończyliśmy kolejny rozdział jakby przygód Spyro. I teraz zacznie się nowa sceneria, nowy, nowy wygląd w sumie, nowi wrogowie nie, ale nowy wygląd wrogów.
Tall Plains was once home to a proud ancient tribe called the Atlawa.
Oh, bless you.
Sparks.
The Atlawa were a people in tune with the rhythms of the seasons, focused on their relationship to crops, their surroundings, their gods. They've all been driven underground by Cynder and her forces, who have taken over the tribe shrine. I sense that's where Cynder is keeping Cyril, trying to power another crystal. You must find him before she succeeds.
Right. It's never easy, is it?
Nothing worthwhile ever is.
So now you're spouting wisdom, hero boy?
Come on.
Może i nie ma śniegu, ale jest kolejny piękny smaczek, czyli trawa. Jak ja lubię, jak to nie jest tylko zielona tekstura, ale prawdziwa trawa. Prawdziwa, piksele. Ha, lepszych zbliżeń być nie może. Zobaczmy, czy jest zbliżenie. O! Surykatka patrzy, czy jest zagrożenie na prerii. Piękne, piękne. Dobra. Jedna uwaga. Zwróćcie uwagę na to, że ta muzyka, przynajmniej dla mnie, jest bardzo podobna do muzyki z starego... Nie, nie ze starego. Z obozu tych ćpunów, z Gothica jedynki. Taka spokojna, taka jak... Taki sim e, tego, bagiennego ziela. No ale dobra. Jako że jesteśmy na takiej małej półce, będzie to trochę ciężkie do wykonania bez ginięcia. A w sumie to nie jest taka mała półka. No ale do następnego odcinka... Kur, to przecież to się na końcu mówi. <laughs> Dzięki za oglądanie. Nie tym! Dzięki za oglądanie. O, ale wielki płomień. Łapkujcie, trzymajcie się, do następnego odcinka. Niech przodkowie zawsze będą z wami. Cześć! Cześć! Tak będzie łatwiej.